Witajcie drodzy przyjaciele, witam Was po krótkiej przerwie. I ja tą krótką przerwę muszę tak troszeczkę wytłumaczyć, ponieważ jakby z zawodu jestem witrażownikiem i dostałem takie małe albo większe zlecenie w międzyczasie wykonania kilku witraży do pewnej rezydencji i musiałem no niestety oddalić się na pewien czas, aby skupić się na mojej pracy zawodowej, ale wróciłem i dzisiaj chciałbym podzielić się takim z Wami słowem, które będę chciał przeczytać z listu do Hebrajczyków tym razem. 12 rozdział, będę czytać wersety od 1 do 2. Posłuchajmy. Przeto i my, mając około siebie tak wielki obłok świadków, złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, jeszcze raz, złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, biegnijmy wytrwale w wyścigu, który jest przed nami, patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i usiadł na prawicy tronu Bożego. Takie słowo, którym chciałbym się dzisiaj tak króciutko z Wami podzielić. I ta perykopa, którą przed chwileczką żeśmy przeczytali, opowiada pewne wydarzenie, pewną sytuację, którą możemy odnieść do każdego człowieka, absolutnie, bo Słowo Boże nigdy nie straciło na swojej wartości. Nie jest tak, że pewne słowa są skierowane do tamtych ludzi, a do nas już nie są skierowane. Nieraz tak to pewnie może i traktujemy, na przykład sobie słyszymy jakieś kazanie w kościele i sobie tak myślimy, ale dobrze im powiedział, przyda im się to, co im powiedział, albo zawsze chciałem im to powiedzieć. Ale kiedy Bóg kieruje słowo, to ja sobie tak myślę, że to słowo On kieruje do nas. Mówiąc nas, myślę o sobie, do mnie i do każdego, również i do ciebie dzisiaj Bóg kieruje to słowo, również i do tych, którzy absolutnie całkowicie myślą o sobie, że są w porządku, że wszystko jest z nim już okej i tak właściwie nie mają sobie już nic do zarzucenia. I myślę sobie, że właśnie do tych Bóg kieruje dzisiaj to słowo szczególnie. Więc jeśli masz dzisiaj taką postawę, to może i to słowo dzisiaj jest skierowane również i tak do ciebie. Bóg kieruje słowo, które dzisiaj brzmi ni mniej, ni więcej, jak żeśmy to przeczytali: złóż z siebie wszelki ciężar i grzech.
To jest to słowo, które Bóg dzisiaj kieruje do ciebie. I w tym obrazie możemy zobaczyć też taką pewną wizję człowieczeństwa, że grzech nas usidla. Usidla nas ciężar, składamy na siebie różnego rodzaju ciężary. Ja o tym niedawno tak też i o tym mówiłem. Idąc przez życie, nakładamy na siebie różne ciężary, obowiązki, a też i często i gęsto różni inni ludzie też próbują na nas nakładać bardzo często jakieś ciężary, których w ogóle kompletnie nie powinniśmy nieść, ale tak się dzieje. I pewne również i grzech też nas usidla. I to jest taka wizja człowieczeństwa. Człowiek ku temu, ku czemu się skłania, temu zaczyna służyć. Jak twoje serce idzie w jakąś stronę, to stajesz się niewolnikiem tego, ku czemu skłania się twoje serce i zaczynasz temu służyć. Taka prosta zasada. A najciekawsze w tym wszystkim jest to, że grzech nie przestał działać wtedy, kiedy nawróciłeś się do Jezusa Chrystusa, ale on tak jakby przykleja się do nas i każdy ma z tym problem i nie ma tutaj wyjątku. Na przykład zwróćcie uwagę na to, co wydarzyło się w ogrodzie Eden. Pamiętacie tą sytuację, kiedy tam w ogrodzie Eden szatan wywołał grzech, skusił Ewę i Adama i to spowodowało ich oddzielenie się od Boga. I jaka była pierwsza konsekwencja tego grzechu? Pamiętamy wszyscy. Pierwsze to to, że dostrzegli, że są nadzy. Zwrócili uwagę na rzecz, na którą wcześniej kompletnie nie zwracali uwagi, która zupełnie ich nie interesowała. A teraz zaczęli to po grzechu dostrzegać. Zwrócili się jakby ku sobie, to jest raz. Ale odkryli też jeszcze inną stronę jakby medalu, mianowicie chwileczkę potem widzimy, okryli się liśćmi. Swoje nagości okryli liśćmi. Dlaczego? Bo zauważyli, że są nadzy, że zostali z czegoś ozuci, zostali odarci z godności ludzkiej i poczuli wstyd. I dlatego zaczęli się ubierać, wstydzić się przed sobą, tego jacy są. I tak czasami może być wśród nas. Są takie osoby, które na przykład, nie wiem, przyglądają się szczególnie sobie. Skoncentrowani są na sobie. Na przykład są takie kobiety, które nic innego nie widzą, jak tylko siebie, swoje nogi, smukłe, ładne jakieś. Ale są też tacy faceci, którzy też niczego innego poza tym nie widzą. I tutaj nie mówię o ich nogach. I to jest pewien problem, z którym Każdy z nas, myślę, że się jakby zderza. Takie skoncentrowanie na sobie, skoncentrowanie na człowieku i niestety taka jest smutna rzeczywistość, że człowiek jest chory, a człowiek chory widzi wszystko chore i możemy sobie zrobić taki test na przykład, że jeśli mnie wciąż interesują jakieś takie świeckie rzeczy, jakaś rzeczywistość, to znaczy, że oczy mam jakieś inaczej skierowane. Ale tak jak zresztą postrzegali to Adam i Ewa tuż po tym, jak zgrzeszyli. Oni zaczęli postrzegać świat innymi oczami. I kiedy dostrzegam rzeczy, których wcześniej w taki sposób nie widziałem, to tu zapala się dla mnie czerwone światełko. Muszę coś zmienić. I nie tyle ja jestem w stanie coś po prostu zmienić w sobie, ale tutaj muszę zacząć wołać Boga o to, aby mi pomógł mi to zmienić, aby On mnie uzdrowił, aby On mnie oczyścił, aby On mnie postawił przed sobą takim, jakim chciałby być, abym ja był. Dlaczego? Bo przez grzech stajemy się sfrustrowani, stajemy się wściekli, stajemy się źli, jesteśmy pełni przekonania tego, że wszystko dookoła nas jest nie takie, jak być powinno. Ludzie dookoła nas są źli, nawet najbliższa rodzina i przyjaciele są źli i zaczynamy widzieć we wszystkich błędy, błędy i wytykać im te błędy, zaczynamy się nad innymi pastwić, ale tylko po to, aby siebie w tym wszystkim usprawiedliwić. Może ja by sobie pomyśleć, że skoro oni są tacy, nie jacy, to ja też będę się zajmować sobą. I ja mam taki, widziałem kiedyś taki napis na kubku. Wszyscy myślą wyłącznie o sobie, tylko ja myślę o mnie. O. I coś myślę, że w tym takiego ciekawego jest. I myślę, że może być to coś takiego, co powolutku możemy tracić. Tracić to, co mieliśmy, kiedy Jezus Chrystus nas wykupił, kiedy Jezus Chrystus nas odnalazł, zmył, obmył i zbawił. A teraz powolutku możemy to po prostu tracić. Kiedy zaczynamy widzieć wady i słabości innych w pierwszej kolejności, to znaczy jesteśmy chorzy jacyś. Patrzymy się wtedy na innych oczami Adama i Ewy, kiedy oni zgrzeszyli i dostrzegamy tylko ich wady, tylko ich niedoskonałości. Doskonale zaczynamy widzieć to i oni w naszych oczach widzą się Nadzy, zostali odarci z godności w naszych oczach. Widzimy tak może, jak kiedyś postrzegał swojego ojca, naszego wielkiego patriarchę Noego, jeden z jego synów. Nie wiem, czy właśnie może akurat z tego powodu został nazwany Cham, bo wiecie, Noe miał trzech synów, tak? Miał trzech synów, miał Sema, Jafeta, no i właśnie ten trzeci nazywał się albo po prostu był Cham. No cóż, nawet w porządnej rodzinie Noego, jak widać, mogła się przydarzyć taka tragedia. I w związku z tym takie pytanie, jak się zachowywał Cham? No, krótko mówiąc, no, jak się może zachowywać Cham? No, Cham zachowywał się jak Cham. Mianowicie, ja przypomnę tą historię, poszedł do namiotu swojego ojca, kiedy ten, jak wyhodował sobie winnicę, zrobił sobie z tego wino, no i niestety troszeczkę się tym winem upił i wszedł tam Cham i zobaczył tam pewną rzecz. Odsyłam do Biblii, żebyście sobie sprawdzili tam, jaką rzecz zobaczył, i wyszedł z tego namiotu i wiecie, zaczął wszystkim opowiadać, naśmiewać się z tego, co zobaczył. Taka historia, jak może w każdej prawdziwej polskiej rodzinie. A co zrobili jego bracia? To jest bardzo ciekawe. No, czy zapraszam do tego, abyś sięgnął do historii. Czy oni poszli do tego namiotu i popatrzyli i zobaczyli, o, to ojciec. I też zaczęli się z niego naśmiewać? Nie, nie. Widzimy w tej historii, że oni weszli do tego namiotu tyłem, wzięli szatę i nie przyglądając się zupełnie temu, co widzieli, oni przykryli swojego ojca z wielkim szacunkiem, z wielką godnością i potem wyszli z tego namiotu. Taka ciekawa historia, która opowiada nam bardzo ciekawą rzecz, różnicę, która pokazuje nam to, że w jednej rodzinie, ale może nawet i w jednym kościele i może też tak wśród najbliższych przyjaciół mogą być ci, którzy zachowują się jak Cham, najzwyczajniej w świecie, którzy lubią, wiecie, takie historie opowiadać, zwracać na nie uwagi, wynosić na światło dzienne, a to oznacza, że mają zachwianą perspektywę, że mają pewien problem i rzeczy widzą zupełnie inaczej, aniżeli one są. Widzą rzeczy oczami Adama i Ewy po tym, kiedy zgrzeszył, po upadku i tak samo jak widział to Cham. Dlaczego? Bo tkwią w grzechu. I to jest coś, z czego się trzeba nawrócić. To jest coś, z czego koniecznie się trzeba upamiętać. Bo Bóg chce, abyśmy przyjęli w tej konkretnej sytuacji postawę Sema i Jafeta. Czyli abyśmy umieli przykrywać słabości innych własną miłością.
Ja kocham drugiego człowieka i dlatego, że go kocham, dlatego go szanuję, dlatego nie będę o tych rzeczach opowiadać. Jeśli wiem, jeśli znam i zdaję sobie sprawę z jakiejś słabości drugiego człowieka, mojego brata, mojego siostry, mojego ojca, mojej matki, to nie będę tego wywlekał. Ale ta miłość, którą mam w sobie, ona zakryje te słabości w taki sposób, że nawet i kompletnie nie będę ich dostrzegał. I to jest miłość. Miłość, która zakrywa mnóstwo grzechów. I o tym bardzo pięknie pisze apostoł Piotr w swoim pierwszym liście, w 4 rozdziale i w wersecie 8 pisze tak. Nade wszystko, czyli ponad wszystkim, nad wszystko, cokolwiek, miejcie gorliwą miłość jedni ku drugim, gdyż miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Bardzo piękny werset. To może zrobić jedynie człowiek nieobciążony, niezagniewany na cały świat, niesfrustrowany, człowiek wolny i uwolniony od tego typu rzeczy. A ja powiem tylko jedną rzecz, że może dać to tylko i wyłącznie Jezus Chrystus. Jezus Chrystus jedynie może uwolnić ciebie i odciążyć ciebie. Jezus Chrystus może wziąć z ciebie wszelkie obciążenie, które ciebie obciąża i wszelki grzech. On jest ten grzech, on jest tam na tym krzyżu złożony na Jezusa Chrystusa i On to wziął z ciebie. Wystarczy tylko Mu w tym zaufać i wystarczy tylko w tym skorzystać. Popatrz w siebie. Kiedy ja patrzę na siebie i dostrzegam, że ja sam zaczynam być przygniatany jakimiś ciężarami i w każdym zaczynam dostrzegać albo doszukiwać się jakichś wad i wszędzie widzę tylko jakieś słabości innych i grzechy innych ludzi, to wiecie, będę widział coraz bardziej i coraz więcej i coraz wyraźniej, bo diabeł, wiesz, pokaże tobie jeszcze to i jeszcze tamto i jeszcze owamto o innych. I wtedy zapala się taka czerwona lampka, u mnie przynajmniej tak jest, że coś trzeba poddać zmianie. Muszę zmienić swoje życie, bo zaczynam widzieć, że moja perspektywa została zaburzona. Chyba nadmiar może tych ciężarów, które wziąłem na siebie, leży na moich barkach, działa w taki sposób, że zaczynam zwracać się ku światu. Pochylam się ku sprawom ziemskim i zaczynam obserwować wszystko zupełnie z innej perspektywy, tylko to, co jest poniżej. Już nie patrzę się w górę, w niebo, na Boga, ale zaczyna mnie już interesować tylko to, co ziemskie i tylko o tym mogę rozmawiać i tylko w kółko te sprawy mogę wałkować, poruszać z innymi ludźmi, to wtedy naprawdę jest to czerwone światełko, które się zapala. Trzeba coś z tym zrobić. I wtedy widzę, że jest coś ze mną nie tak. Wtedy muszę sobie zadać pytanie, koniecznie, czy ja nadal idę za Jezusem Chrystusem? To jest to pytanie, bo a jeśli tak, jeśli sobie już odpowiem na to pytanie, że tak, idę za Jezusem Chrystusem, to drugie pytanie, czy idę we właściwej pozycji za Jezusem Chrystusem, we właściwej postawie, bo może i idę za Chrystusem, ale jestem pochylony jak ta kobieta garbata, pamiętacie, o której mówiłem kilka tygodni temu. Ale wiesz, nie wystarczy kobiecie garbatej powiedzieć tej osobie pochylonej, osobie, która doświadczyła ciężaru choroby i jest osobą, która potrzebuje pomocy, powiedzieć tylko: słuchaj, przestań się garbić, wyprostuj się, zobacz, jaki ten świat jest piękny, wszystko będzie dobrze. I dalej poklepać ją po chorych plecach i powiedzieć: idź z Bogiem. Wiesz, taka pomoc nie zda się na nic, bo ona chciałaby być zdrowa, ale nie może. Ona potrzebuje uzdrowienia, bo my chcielibyśmy być zdrowi, ale nie jesteśmy w stanie. Dlatego potrzebujemy koniecznie Jezusa Chrystusa, bo tylko Jezus Chrystus może przyjść do twojego życia i je uzdrowić. Tylko Jezus Chrystus potrafi tobie pomóc. Tylko Jezus Chrystus potrafi zdjąć z ciebie te ciężary, które ciebie obciążają. Przyjdź do Jezusa Chrystusa. Zaufaj Mu. Wypróbuj. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, zaproś Go do swojego serca. Jeśli nie wierzysz w Boga, to po prostu bardzo uczciwie się do tego przyznaj. Nie wierzę w Ciebie, ale spróbuj z Nim pogadać i Mu powiedz: słuchaj, Boże, nie wierzę w Ciebie, ale jeśli jesteś, to spróbuj mi się objawić. I słuchaj, ja ci powiem tak, jeśli zrobisz to szczerze, to Bóg do ciebie przemówi i Bóg da ci dowód tego, że jest, że istnieje. A jeśli już oddałeś swoje życie Jezusowi Chrystusowi, ale coś widzisz w tym, co ja mówię, że coś w tym jest i te problemy jako człowiek wierzący w dalszym ciągu w jakiś sposób przeżywasz w swoim życiu i też widzisz, że zapala się może czerwona lampka w twoim życiu, Słuchaj, jest Jezus Chrystus. Patrz na Jezusa Chrystusa, bo On jest dokończycielem naszej wiary. Tak jak dzisiaj żeśmy pięknie czytali, otwierając ten tekst w liście do Hebrajczyków. Jeszcze raz przeczytam. Złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, bo ten grzech i ciężar, on nas usidla, także nie możemy dalej biec, ale wyzwólmy się z tego i biegnijmy wytrwale w wyścigu, który jest przed nami. A ten wyścig, ten bieg jest tym biegiem za Jezusem Chrystusem, za Jezusem Chrystusem, bo patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i usiadł na prawicy tronu Bożego. Krzyż Jezusa Chrystusa. Krzyż Jezusa Chrystusa jest tym, który absolutnie jest jedynym rozwiązaniem dla ciebie i dla mnie dzisiaj. Przyjdź do Jezusa Chrystusa, przyjdź pod Jego krzyż. Oddaj Mu swoje życie. Jezus Chrystus umarł za ciebie, umarł za te grzechy i umarł za te wszystkie ciężary, które ciebie obciążają. Nie musisz tego nosić. Złóż wszystko w Jego ręce, w Jego ramiona. Błogosławię Cię dzisiaj w imieniu Jezusa Chrystusa. Panie, ja dziękuję Ci, Boże, za Twoje słowo, które Ty dzisiaj do nas posyłasz. I ja proszę Ciebie, aby Twoje słowo mogło dotknąć mojego przyjaciela. Ja błogosławię moich przyjaciół, Panie, i proszę Ciebie o nich, proszę Ciebie, Boże, byśmy wszyscy wspólnie razem mogli wytrwale biec ku Tobie, dla Twojej chwały, posileni Twoją mocą i posileni Twoją łaską. Dziękuję Ci, Panie, za dzisiejszy dzień. Amen.